Dzień dobry, cześć. Nazywam się Nadia Harris i jestem współzałożycielką Remote School. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na wydarzenie online, które będzie miało miejsce 20 października. Jest to już 20. edycja kursu na HR. Ja będę miała przyjemność porozmawiać z Wami o tym, jak zorganizować pracę zespołu hybrydowego, jak menadżerowie mogą zorganizować swoje zespoły, aby praca hybrydowa rzeczywiście miała sens. Nie wiem, czy widzieliście ostatni raport firmy Cisco, którego wyniki są dość zatrważające, ponieważ jedynie 19% pracowników uważa, że ich organizacja jest gotowa na wdrożenie pracy hybrydowej. No dobry wynik to nie jest, ale mam dla Was właśnie dobrą wiadomość, dlatego że podczas panelu 20 października ja będę mówić o tym, w jaki sposób menadżerowie mogą zapewnić skalowalne wdrożenie pracy hybrydowej, czyli w jaki sposób praca w domu wpływa na nasze doświadczenia związane z pracą hybrydową, w jaki sposób wykorzystać biuro, w jaki sposób, co zrobić, aby w ogóle ograniczyć <laughs> tą nadmierną ilość spotkań online, bo jest ich nadal bardzo dużo, co też potwierdzają statystyki. No i w ogóle jak się zabrać za tą hybrydę, w jaki sposób robią to inne organizacje na świecie. Mam przyjemność pracować z takimi od kilku lat, także obiecuję Wam, że będzie bardzo dużo treściwych informacji. Na pewno nie będzie to zmarnowany czas, a zainspirujecie się do tego, aby zacząć budować Wasz własny, unikalny model pracy hybrydowej w Waszym zespole bądź w całej organizacji. Do zobaczenia 20 października, kurs na HR. Cześć!